Podjęcie uchwały zmieniającej, punkt szesnasty, zmieniającej uchwałę w sprawie regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie miasta Bielsk Podlaski. Projekt uchwały był dostarczony w trybie online. Chcę też Państwa poinformować, że z nami w trybie online uczestniczy w sesji pan prezes przedsiębiorstwa komunalnego spółka z o o pan Piotr Selwesiuk, który na ewentualne pytania w tym bądź następnym punkcie udzieli odpowiedzi. Ale zanim otworzę dyskusję, informuję, że wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji, a więc zamykam dyskusję i projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się i podnieść rękę. Podaję wyniki głosowania. W głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało siedemnastu radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Cztery osoby są nieobecne, a więc informuję, że uchwała została podjęta.